Że tutaj była działeczka fajna, żeśmy z kolegą żeśmy tu pili. Dlaczego się ten dom spalił?
Bo ty podpaliłeś.
No właśnie nie wiadomo.
Nie, on podpalił.
Weź!
<laughs>
To jeszcze dobrze, że dzieci uratowali.
Tak samo jak kiosk. Oglądaliście?
Dzieci uratowali.
Kiosk.
No.
Straż pożarna.
No, no to ja z nim poszłam.
I ten dom tutaj, ten drugi, też się spalił.
Ty, Bogdan, opowiedz, jak ty podpaliłeś
Przez ten dom.
A.
kiosk. No opowiedz, no historyjkę.
Padaj.
<laughs> To obydwoje na kiosku byliście, nie?
Odejdź.
<laughs>
No, opowiedz, no, Bogdan. <laughs> Opowiedz.
To ciebie zagrzałem.
<laughs> No, ja patrzę, kiosk się palił. Jezu, nie musieliśmy
No zobaczcie tutaj, o.
I tutaj się zaczęło palić, jakby byliśmy w pracy.
spierdalać. <laughs>
No, my w pracy byliśmy.
A wejdę tam do, do środka, zobaczę.
Daj mi, daj mi to. A masz to, no. No nie tam nagrywa.
Tam tylko